Proszę Państwa, zacznę zatem od próby odpowiedzi na to fundamentalne pytanie, czy polski Kościół, czy Kościół w Polsce, Kościół katolicki w Polsce jest traktowany instrumentalnie, oczywiście w domyśle przez kogo? No, domyślamy się, że chodzi tutaj o polityków. Otóż tak, oczywiście, na to pytanie oczywista jest odpowiedź twierdząca. Jest traktowany instrumentalnie i to zarówno przez tą część polityków, która potrzebuje Kościoła, bo liczy, że przez przytulenie się, kolokwialnie mówiąc, do Kościoła pozyska głosy wiernych, ale mamy też inną grupę polityków, którzy przez swój mniej czy bardziej wojujący antyklerykalizm liczą, że dzięki temu właśnie przyciągną głosy wyborców zorientowanych antyklerykalnie. Co łączy obie te grupy polityków? No oczywiste stwierdzenie, że Kościół musi być bardzo znaczącą instytucją w Polsce, bo gdyby nie był, no to siłą rzeczy nie byłby problemem. I to nas prowadzi do badań społecznych, do których się tu będę odwoływał, których wyniki pewnie Państwa nie zaskoczą, ale jednak warto je w tym miejscu przytoczyć. Trochę już tu ojciec Maciej Zięba zaczął to przede mną robić, ja bym chciał pójść dalej tą drogą. Otóż chciałem się odnieść do badań CBOS z listopada ubiegłego roku, czyli relatywnie świeżych, ale takich porównawczych, pokazujących pewne procesy od lat 90. No i pierwsza rzecz, która jest bardzo znamienna, to to, że odsetek osób deklarujących się jako wierzące jest ciągle w Polsce bardzo wysoki i nie spada poniżej 90%. Tutaj te wahnięcia są nieduże na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat. Oczywiście nie wszyscy deklarują się jako wierzący katolicy, ale wiemy ze struktury wyznaniowej polskiego społeczeństwa, że przede wszystkim chodzi o Kościół katolicki. Co jednak nie znaczy, że przy tym stabilnym zachowaniu deklaracji wiary nie zachodzą pewne zmiany bardzo znamienne, które no, niewątpliwie muszą być dla Kościoła instytucjonalnego, dla hierarchii kościelnej sporym wyzwaniem. A mianowicie, proszę Państwa, z tych badań wynika, że rzeczywiście rok 2005, czyli rok śmierci świętego Jana Pawła II, był takim przełomem i to jest rzeczywiście coś bardzo znamiennego. Coś się skończyło, jeśli chodzi o religijność Polaków, albo właściwie zaczęło kończyć. Mianowicie coraz wyraźniej po tym roku zaczął spadać odsetek praktykujących katolików praktykujących, znaczy chodzących regularnie do kościoła. Wprawdzie ten spadek się załamał na początku obecnej dekady i przestał spadać, niemniej jednak nastąpił tutaj dość istotny spadek, a to jest no, niebagatelna sprawa, no bo wracam do tych polityków, oni liczą, że ten przysłowiowy ksiądz, proboszcz na ostatniej mszy, najlepiej w dniu wyborów, powie, na kogo powinno się głosować, a na kogo nie. To o to się toczy ta gra przecież ze strony polityków. No i tutaj widać wyraźnie, że odsetek osób wierzących, które deklarują się jako wierzące, ale w ogóle nie praktykują, wzrósł z 9 do 13%, natomiast tych, którzy praktykują nieregularnie, wzrósł z 33 do 37%. To nie są jakieś szokujące skoki, niemniej jednak kierunek jest bardzo, bardzo znamienny. No i w ślad za tym w ogóle zmniejsza się odsetek osób, które mówią, że są wierzące, ale w ogóle pojawiają się w kościołach. To jest istotne, bo to można powiedzieć, że jest z jednej strony wyzwaniem dla Kościoła, ale z drugiej strony paradoksalnie może być jego szansą. Po pierwsze szansą na odrodzenie, a po drugie przez to, że to zainteresowanie polityków może nieco osłabnąć, kiedy oni się zorientują, że to już tak nie działa. Tutaj rzeczywiście będzie też dużo, nie działa to w ten sposób, jak to się dawniej wydawało. Bo proszę Państwa, te próby instrumentalnego traktowania Kościoła w polskiej polityce oczywiście mają bardzo głębokie korzenie. I tutaj niewątpliwie, jeśli patrzymy na dzieje III Rzeczpospolitej, no to kłania się pierwsza kampania całkowicie demokratyczna do Sejmu, całkowicie demokratyczne wybory do Sejmu w 1991 roku i lista wyborczej Akcji Katolickiej. Już sama ta nazwa wywołała uzasadnione kontrowersje i na szczęście później Kościół hierarchiczny uniemożliwił kolejnym politykom posługiwanie się pojęciem katolickości jako nazwą list partyjnych, no ale raz się to udało. Wynik zresztą nie był oszałamiający, co można powiedzieć potwierdza tą tezę, którą przedstawił ojciec Zięba, że tak naprawdę ci katolicy w sporej części są bezdomni politycznie i to się właściwie moim zdaniem utrwaliło w kolejnych latach. Nie ma takiej partii, którą, choć oczywiście procentowo najwięcej dziś bierze Prawo i Sprawiedliwość, ale ja śmiem twierdzić, że nie ma takiej partii, no właśnie klasycznie chrześcijańsko-demokratycznej, która by no, miażdżącą większość głosów katolików w Polsce gromadziła. I to jest zresztą jeden z paradoksów, przedmiot wielu badań, dyskusji na różnych konferencjach od wielu lat, jak to jest, że w kraju tak silnie deklarującym katolicyzm właściwie ta chrześcijańska demokracja nigdy się nie rozwinęła. No, moja osobista odpowiedź jest taka, że przegrała z narodową demokracją, przegrała przed wojną i później Prawo i Sprawiedliwość też mając do wyboru, choć pamiętamy, jak Porozumienie Centrum w ciągu jednej nocy na początku lat 90. ogłosiło się partią chadecką, bo taki był wówczas pomysł Jarosława Kaczyńskiego, tak jednak już w wersji Prawa i Sprawiedliwości tej chadeckości nie podkreśla.
Co nie znaczy, że się przyznaje do tradycji narodowej demokracji. Oficjalnie się nie przyznaje, chociaż ja tam bardzo dużo podobieństw dostrzegam osobiście jako człowiek, który kiedyś się narodową demokracją interesował naukowo. Wracam do Kościoła. Proszę Państwa, a zatem widać wyraźnie z tych badań, że Kościół w Polsce jest ciągle instytucją potężną, zwłaszcza jeśli się to zrzuci na, czego już nie będę robił, na powiedzmy inne kraje Unii Europejskiej. A właściwie dzisiaj ja już nie potrafię znaleźć drugiego kraju, w którym potencjał Kościoła w sensie liczby wiernych, którzy chodzą regularnie, byłby porównywalnie wysoki. I to oczywiście będzie rodziło ze strony polityków także i w przyszłości chęć w oczywisty sposób oddziaływania na Kościół i za pośrednictwem Kościoła, przez Kościół, tu rozumiem duchowieństwo w tym momencie, na wiernych, którzy mogliby się tak, a nie inaczej zachowywać przy kolejnych głosowaniach. I jak powiadam, będzie to dotyczyło zarówno tych, którzy chcą, że tak powiem, głosy katolików pozyskać, jak i tych, którzy będą chcieli z walki z Kościołem katolickim i jego rzekomymi czy faktycznymi przywilejami w Polsce uczynić główny program wyborczy. Świetnie to widzimy, mieliśmy ruch Palikota, teraz w podobne kolejny próbuje wejść wiosna Roberta Biedronia i to jest elektorat, który, jak pokazał przykład Palikota, dzisiaj w Polsce trudno ocenić, zobaczymy, jaki będzie wynik wiosny, ale to jest mniej więcej 10%, czyli całkiem sporo wbrew pozorom. A może być w pewnej sytuacji więcej. Teraz troszkę o tym cezurze, bo w tym temacie mojego wystąpienia pojawia się rok 2010, nie ja go wymyśliłem, ale ktoś, kto go wymyślił, niewątpliwie chciał odnotować pewne dość istotne wydarzenie, które miało miejsce, którego za moment dziewiątą rocznicę będziemy obchodzić. To oczywiście chodzi o katastrofę smoleńską. I proszę Państwa, no cóż, tutaj w interesującym nas aspekcie niewątpliwie ten krzyż, który stanął przed Pałacem Prezydenckim i wokół którego rozpętał się ogromny spór, może być takim symbolem rzeczywiście tego, co ten 2010 rok w ogóle świadomości społecznej Polaków oznacza. Ano oznacza pogłębiającą się polaryzację. Rzeczywiście podział społeczeństwa od tego czasu się potęguje i to wynika jasno z badań. I jak na tym tle jako czynnik generujący podział wygląda Kościół, rozumiany teraz już bardzo wielowątkowo, to znaczy przez Kościół rozumie się i prawda, religię jako taką, i kwestię podziału światopoglądowego, i Radio Maryja. Otóż łącznie jako te wszystkie wątki, jako główny czynnik, najważniejszy, Wymienia wedle badań CBOS-u sprzed nieco starszych, bo z końca 2017 roku, 9% Polaków. 9% Polaków uważa, że tym, co najbardziej dzieli nas jako społeczeństwo, są kwestie związane z religią. Można by powiedzieć, no to nie jest źle, bo to co 11 Polak. No i rzeczywiście, jeśli to zestawimy z kwestią, co najbardziej dzieli, polityka, tu 65% odpowiada, więc można powiedzieć, że nie jest źle. Ale jeżeli spojrzymy na inne, to okazuje się, że kwestia uchodźców, imigrantów, na to wskazuje 5%. Na media, które zdaniem wielu z nas są tą źródłem generującym te podziały, tylko 3% wskazuje. Więc na tym tle, bo powiedzmy sobie jasno, to badanie jest nieostre, no polityka obejmuje wszystkie te wątki, które wymieniłem, prawda? Ale jeśli ją oddzielimy i skupimy się na tej całej reszcie, jak ludzie oceniają te kwestie, które nie nazywają politycznymi, to kwestia Kościoła jako czynnika dzielącego Polaków okazuje się być naprawdę znacząca. I to jest poważny problem. To jest poważny problem dla wszystkich katolików, no ale w szczególności oczywiście dla duchowieństwa. I tutaj czas na pewien przekaz z mojej strony taki, powiedziałbym, ocenny. Dotąd relacjonowałem pewne fakty czy wyniki badań. I teraz kilka słów o tym, jak wydaje mi się należałoby próbować tą sprawą, i to traktuję jako wstęp do dyskusji, która się zapewne za chwilę rozpocznie, jak należałoby sobie z tym próbować radzić. No więc, proszę Państwa, ja od dłuższego czasu obserwuję, że w Polsce miesza się dwa pojęcia, permanentnie je zamiennie używając, całkowicie niestety błędnie, a mianowicie pojęcie apolityczności i apartyjności. Otóż trzeba je umieć odróżnić. Ja twierdzę bowiem, że, teraz to odniosę do tematu, który nas tu zgromadził, że Kościół nie może być apolityczny. Nie może być z natury rzeczy, ponieważ musiałby zaprzestać zabierania głosu w sprawach publicznych, także w tych dotyczących kwestii etycznych, które tak się składa, że są regulowane przez prawo. I to jest absurdalne. Żądanie zatem od Kościoła, żeby był apolityczny, jest żądaniem, żeby zasznurował sobie usta. To jest niewykonalne. Natomiast żądać należy i uzasadnione jest, aby Kościół był apartyjny. Cóż to konkretnie znaczy? To znaczy, że Kościół powinien robić wszystko, co w jego mocy, żeby nie dać się utożsamić z konkretną tą czy inną partią polityczną. Nie chodzi tu o zabranianie katolikom udziału w życiu partyjnym, bo w Polsce i tak mamy strasznie niską przynależność do partii politycznych, to jest jeden z elementów słabości, powiedziałbym, społeczeństwa obywatelskiego w Polsce. Chodzi natomiast o to, żeby ci, których traktujemy za głównych przedstawicieli Kościoła, myślę o biskupach, o księżach, żeby starali się, no najkrócej mówiąc, zabierać głos w taki oto sposób, żeby nie dało się go łatwo zakwalifikować jako głos po tej stronie tej czy innej partii politycznej. Choć oczywiście ci biskupi są też obywatelami, mają prawo głosować i pewnie głosują. Natomiast no, w momencie, w którym występują w roli duchownych, powinni się starać do tego rozdzielić. Można powiedzieć, no, że to jest niewykonalne, że to jest niemożliwe, no ale można do tego dążyć. Można do tego próbować dążyć. I w tym kontekście pojawia się problem zasadniczy, który obserwujemy i który niestety moim zdaniem narasta. To jest problem ewidentnego podziału politycznego, który, a właściwie nawet partyjnego, który się pojawił w duchowieństwie, konkretnie go widać bardzo dobrze w episkopacie. I nie kryję, że ja mam poczucie, że od wielu lat, od 2010 roku, może wcześniej, może później, ale narasta niezdolność biskupów do poradzenia sobie z problemem tej polaryzacji politycznej, która w Polsce postępuje i która niestety, wszystko na to wskazuje, będzie nadal postępowała. I oczywiście jeśli ta polaryzacja miałaby ulec zahamowaniu, no to jednym z podmiotów, może nawet najważniejszym, który mógłby tu pewną rolę odegrać, jawi się oczywiście Kościół. Z racji tej swojej roli niewątpliwie bardzo ciągle znaczącej. No ale żeby biskupi, czy szerzej księża, byli w stanie oddziaływać na społeczeństwo w duchu, mówiąc krótko, łagodzenia tej polaryzacji, najpierw muszą sami się ze sobą porozumieć, to jest oczywiste. I ta niezdolność, mam wrażenie, biskupów do porozumienia się, jak sobie poradzić z tym, żeby Kościół był apartyjny, ale ciągle obecny w przestrzeni politycznej, przestrzeni publicznej, jest głównym dzisiaj wyzwaniem, które stoi przed polskim Kościołem, oczywiście poza szeregiem innych, które też się pojawiają, które zresztą pośrednio się z tym wiążą. Podsumowując zatem, mam takie poczucie, że to, co powiedział ojciec Zięba o politycznej bezdomności katolików, to jest rzeczywiście problem, który będzie narastał, jeżeli Kościół nie będzie potrafił, teraz mówiąc o Kościele, mówię o biskupach, o księżach, nie będą potrafili rozwiązać tego dylematu, o którym powiedziałem, bo to będzie rzeczywiście powodowało, że część katolików będzie robiła to, co w istocie rzeczy jest fatalne, a mianowicie będzie uciekała od udziału w życiu publicznym, od zaangażowania po stronie tej czy innej partii politycznej. A to jest bardzo niedobrze, dlatego że w ten sposób umiera demokracja. To znaczy jedną z najgorszych rzeczy, które mogłyby się nam przydarzyć jako efekt tej polaryzacji, no to jest coraz mniejsza legitymizacja kolejnych rządów wskutek spadającej frekwencji wyborczej. Na razie mam wrażenie, że nam to nie grozi, ponieważ mamy emocje powiedziałbym, na tyle mocno wzbudzone, może nawet za mocno, że frekwencja raczej w tym roku będzie rekordowa i w jednych, i w drugich wyborach. No ale pytanie, co dalej? Co dalej? I tutaj już zupełnie na koniec pozwolę sobie powiedzieć o mojej pewnej obawie związanej z tym, co się już w przyszłym roku może wydarzyć. Tu już kompletnie odchodzę od tematu pierwotnego mojego wystąpienia, ale jednak pośrednio ma to związek, bo to będzie ta wielkie wyzwanie być może dla Kościoła, a mianowicie do sytuacji, jaka może się zrodzić późną wiosną przyszłego roku w konsekwencji wyborów prezydenckich i wcześniejszych wyborów parlamentarnych, a mianowicie od 10 lat w Polsce nie mieliśmy koabitacji. I proszę sobie wyobrazić, jak może wyglądać koabitacja, która mogłaby wrócić w wykonaniu tych dwóch zwaśnionych obozów politycznych. No będzie to, gdyby się to miało wydarzyć, bo oczywiście nie musi, bardzo dramatyczne i tutaj być może Kościół będzie musiał wrócić do tej roli, którą odgrywał w Polsce w latach 80., czyli mówiąc krótko pośrednika. I to też to, jak do tej roli się przygotuje i jak ją przeprowadzi, może być miarą jego porażki bądź sukcesu. Dziękuję bardzo.